Witajcie! W dzisiejszym poradniku dowiemy się, jak dobrać odpowiednią moc agregatu do naszego domu lub firmy, aby zapewnić sobie awaryjne zasilanie w przypadku utraty dostępu do prądu z sieci energetycznej. Częste awarie sieci energetycznej mogą powodować poważne problemy dla właścicieli domów i firm. Bez zasilania elektrycznego wiele urządzeń i systemów nie będzie działać, co może prowadzić do niebezpiecznych sytuacji. Dlatego tak ważne jest, aby mieć w domu lub firmie urządzenie, które zapewni nam awaryjne zasilanie. Przejdźmy więc do szczegółów. Aby dobrać odpowiednią moc agregatu, musimy najpierw określić, ile energii potrzebujemy. Najprostszym sposobem jest sprawdzenie mocy przyłączeniowej naszego budynku. Możemy także wykonać pomiary elektryczne lub spisać pobory prądu urządzeń elektrycznych, które mają być zasilane podczas awaryjnego zasilania. Moc przyłączeniowa naszego budynku określa, ile energii elektrycznej jesteśmy w stanie pobierać z sieci energetycznej. Wartość ta jest zwykle podana na naszej fakturze za energię. Na podstawie tej wartości będziemy mogli określić moc agregatu, jaka jest potrzebna do pełnego zabezpieczenia naszego domu lub firmy. Możemy także wykonać pomiary elektryczne, aby określić, ile energii pobierają nasze urządzenia oraz jakie maksymalne obciążenie występują w naszej sieci. Aby wykonać pomiary, potrzebujemy miernika mocy, który mierzy pobór energii oraz jest w stanie zapisać maksymalny, chwilowy pobór prądu. Dzięki pomiarom będziemy mogli precyzyjnie określić potrzebną moc agregatu. Jeśli nie mamy miernika mocy, możemy spisać pobór prądu naszych urządzeń elektrycznych. Aby to zrobić, musimy określić maksymalny pobór prądu dla każdego urządzenia. Suma tych wartości da nam wartość maksymalnego poboru prądu, a na tej podstawie będziemy mogli określić moc agregatu. Przy sprawdzaniu potrzebnej mocy warto również sprawdzić, czy posiadamy urządzenia z zasilaniem trójfazowym, gdyż do zasilania takich urządzeń wymagany jest agregat z trójfazową prądnicą. Istnieją trzy rodzaje agregatów stosowanych do zasilania awaryjnego. Są to agregaty przenośne małej mocy, agregaty przenośne średniej mocy i agregaty stacjonarne, zewnętrzne. Każdy z nich ma swoje zalety i wady, a wybór zależy od potrzeb oraz warunków, w jakich będzie użytkowany. Pierwsze z nich, czyli agregaty przenośne małej mocy, są to agregaty o mocy do 5 kW. Te agregaty służą do zasilania urządzeń małych mocy. Agregaty przenośne są łatwe w transporcie i mogą być przenoszone w różne miejsca. Mogą być wykorzystane do zasilania urządzeń o niskim poborze mocy, takich jak oświetlenie, radio, telewizor czy ładowarki. Są one zwykle wyposażone w silnik benzynowy i niewielkie zbiorniki paliwa, co umożliwia ich samodzielne działanie przez kilka godzin.
Agregaty przenośne małej mocy służą do bezpośredniego zasilania urządzeń z agregatu, bez automatyki i bez podłączania ich do sieci elektrycznej. Przykłady modeli przenośnych agregatów o mocy do 5 kW to Kohner & Sohn KS 2000 IS lub Kohner & Sohn KS 4000 IES. Kolejnym rodzajem agregatów są agregaty przenośne średniej mocy otwarte lub zamknięte o mocy od 5 do 10 kW. Aby zastosować ten rodzaj agregatu, musimy sprawdzić, czy mamy odpowiednie pomieszczenie i czy możemy zrobić w nim wentylację i odciąg spalin. Agregaty wewnętrzne są bardziej zaawansowane technicznie niż agregaty przenośne małej mocy. Przy tych agregatach możemy już zastosować system ATS, który odpowiada za automatyczne załączanie w przypadku zaniku zasilania z sieci. Te agregaty posiadają większą moc, co oznacza, że są w stanie zasilać urządzenia o większym poborze mocy, takie jak lodówki, zamrażarki, klimatyzatory, ogrzewacze wody czy pompy ciepła. Ze względu na większą moc, stosuje się w nich w większości wysokoprężne jednocylindrowe silniki diesla, które przystosowane są do dłuższej pracy, nawet przez kilkanaście godzin. Przykłady modeli przenośnych agregatów średniej mocy, które można wyposażyć w automatykę załączania rezerwy o mocy od 5 do 10 kW to agregat Kohner & Sohn KS9200 HDES lub Kohner & Sohn KS9300DE. Ostatnim rodzajem agregatów są agregaty stacjonarne, zewnętrzne o mocy od 5 kW. Są to już profesjonalne agregaty do zasilania awaryjnego, które oparte są na przemysłowych silnikach wysokoprężnych diesla chłodzonych cieczą. Agregaty stacjonarne posiadają mocne i odporne na warunki atmosferyczne obudowy z wyciszeniem. Posiadają także rozbudowaną elektronikę, która umożliwia podłączenie systemu załączania rezerwy oraz umożliwia nam monitorowanie parametrów agregatu w czasie rzeczywistym. Wersje stacjonarne posiadają zbiorniki paliwa dużej pojemności oraz charakteryzują się najniższym spalaniem, dzięki czemu mogą pracować w pracy ciągłej nawet przez kilka dni bez tankowania. Przed wyborem tego rozwiązania musimy sprawdzić, czy posiadamy odpowiednie miejsce na działce. Agregaty zewnętrzne są największe i najmocniejsze ze wszystkich rodzajów agregatów. Zwykle są stosowane, gdy chcemy w pełni zabezpieczyć dom, firmę lub zakład produkcyjny. Agregaty stacjonarne dają nam pełną niezależność energetyczną. Ze względu na to, że są to agregaty do zastosowań na zewnątrz, wymagają one odpowiednio przygotowanego miejsca i podłoża. Przykładem tego rodzaju agregatów jest agregat z serii stacjonarnej Himoinsa HSY10M5 lub agregat z serii przemysłowej Himoinsa HYW45T5.
W tym poradniku omówiliśmy kwestię awaryjnego zasilania gospodarstw domowych i firm, skupiając się na wyborze odpowiedniego agregatu i obliczeniu potrzebnej mocy. Dlatego, aby wybrać odpowiedni agregat, musimy wziąć pod uwagę kilka czynników, takich jak rodzaj budynku, rodzaj i moc urządzeń, które mają być zasilane, a także miejsce, w którym agregat będzie zainstalowany. Wybór odpowiedniego agregatu może zapewnić bezpieczeństwo i komfort podczas awaryjnych sytuacji, a także chronić urządzenia przed uszkodzeniem z powodu zaniku zasilania. Zasilanie awaryjne to istotna kwestia zwłaszcza w nowoczesnych domach i firmach, gdzie znaczna większość urządzeń wymaga zasilania elektrycznego. Pamiętaj, wybór i zakup agregatu do awaryjnego zasilania powinien być przemyślany. Zazwyczaj taki agregat będzie nam służył przez bardzo długi okres czasu, dlatego ważne jest, aby wybrać sprzęt dobrej jakości. Przy wyborze agregatu do zasilania awaryjnego warto skorzystać z pomocy ekspertów. Firmy specjalizujące się w dostarczaniu tego typu rozwiązań posiadają niezbędną specjalistyczną wiedzę oraz świadczą późniejszą opiekę serwisową. Wybieraj agregaty wyłącznie sprawdzonych marek, gdyż ważne jest, aby po zakupie była możliwość ich serwisu. Unikaj natomiast tanich, niskiej jakości agregatów sprzedawanych na portalach sprzedażowych. Przed zakupem upewnij się, czy dany producent ma w naszym kraju sieć dealerską, zapewnia obsługę serwisową oraz dostęp do części zamiennych. Jeśli potrzebujesz pomocy w wyborze odpowiedniego agregatu lub chcesz uzyskać więcej informacji, zapraszamy do kontaktu z naszymi specjalistami. Oferujemy bezpłatną konsultację w zakresie doboru mocy i rodzaju agregatu oraz jego instalacji. Skontaktuj się z nami pod numerem telefonu +48 510 940 090 lub za pośrednictwem poczty elektronicznej info@bestenergypower.pl. Zapraszamy również do obejrzenia naszych pozostałych poradników oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej www.bestenergypower.pl, gdzie znajdziesz więcej informacji o naszych usługach i produktach. Pozdrawiamy!